No niestety, Marcin, dzisiaj GKS Tychy w meczu przyjaźni okazał się lepszy. Wygrali 3-1.
Tak, wygrali 3-1, bardzo słaba nasza pierwsza połowa i zeszliśmy do szatni. No wiedzieliśmy po prostu, że zagraliśmy bardzo, bardzo słabo tą pierwszą połowę. Chcieliśmy się podnieść w drugiej połowie i myślę, że ta druga połowa była w naszym wykonaniu lepsza, choć zawodnicy GKS-u i tak zdołali na bramkę strzelić, więc summa summarum nie wiem, czy mogę powiedzieć, że była lepsza, bo i tak przegraliśmy ten mecz.
Znaczy faktycznie, no, pierwsza połowa wam dzisiaj nie wyszła, natomiast po przerwie widać było, że z większym zaangażowaniem, z taką większą agresją wyszliście na przeciwnika.
Tak, powiedziałbym tak, zaangażowanie chcieliśmy na pewno w pierwszej połowie mieć takie samo jak w drugiej, ale no mówię, przydarzyła nam się słabsza ta połowa i w drugiej dążyliśmy do strzelenia tych bramek, mieliśmy swoje naprawdę dobre sytuacje, trzeba powiedzieć, że mieliśmy ich sporo w tym meczu, no ale niestety no, to GKS strzelił więcej bramek od nas.
Szukając przyczyn tej dzisiejszej porażki, na pewno trzeba powiedzieć o skuteczności. Gdyby ona dzisiaj nie zawiodła, to sam ty miałbyś hat-tricka.
No tak, bramkarz też spisywał się bardzo dobrze, więc no od tego są bramkarze w naszej drużynie czy w drużynie przeciwników, żeby takie sytuacje wybronić. No dzisiaj niestety nie chciała wpaść ta piłka do bramki i niestety przegrywamy ten mecz.
O tych dwóch ostatnich spotkaniach właśnie z ŁKS-em i GKS-em trzeba szybko zapomnieć, ale okazja do rewanżu, rehabilitacji nadarza się bardzo szybko. W niedzielę podejmujecie tutaj Puszczę Niepołomice.
No tak, na szczęście możemy bardzo szybko się zrehabilitować po tych dwóch porażkach i to będziemy chcieli zrobić na pewno. W weekend będziemy chcieli tutaj zdobyć 3 punkty.
Z Puszczą też macie rachunki do wyrównania, bo w Niepołomicach skończyło się 1-0 dla rywala.
Tak, no to było pół roku temu, więc do tamtego spotkania nie będziemy przywiązywać zbytnio uwagi. Chcemy na pewno popatrzeć na te dwa ostatnie mecze, co robiliśmy źle, wyciągnąć wnioski i wygrać to spotkanie z Puszczą.